Oto Gillette Sensor. Oto nowa technologia, która zmieni na zawsze sposób, w jaki się golisz.
Gillette, najlepsze dla mężczyzny.
Sensor. Każde z dwóch sprężyście umocowanych ostrzy reaguje niezależnie, z niezwykłym wyczuciem dopasowując się do kształtu twojej twarzy, by golić dokładniej, łagodniej i bezpieczniej niż kiedykolwiek przedtem. Maszynka Gillette Sensor.
Gillette, najlepsze dla mężczyzny.
Oferta z Rębu zawsze na czasie. Oferujemy wózki widłowe nowe i używane na olej napędowy lub gaz propan-butan, ładowarki i wózki terenowe. Wykonujemy remonty kapitalne wózków własnej produkcji. Części zamienne sprzedajemy w sklepie firmowym.
Ale strzał! Udało się!
Och nie, ma jakieś kłopoty, nie dotrwa do końca gry.
Skończyłby, gdyby miał baterię Energizer.
Energizer. Oficjalny sponsor Mistrzostw Świata dziewięćdziesiąt cztery.
Moje treningi to naprawdę ciężka praca, ale nie przejmuję się ani zmęczeniem, ani pierwszymi oznakami głodu, bo zawsze mam pod ręką
Snickers, świeżo prażone orzeszki, mleczna czekolada i gęsty karmel.
Potem mogę jeszcze długo i intensywnie ćwiczyć.
Wypełniony orzeszkami Snickers wygra z twoim głodem.
Otwórz, może wygrać. Symbol na wewnętrznej stronie opakowania to znak, że wygrałeś jedną z tysiąca nagród pieniężnych. Może twój Snickers wygra pół miliarda. Snickers, oficjalny sponsor Mistrzostw Świata w piłce nożnej.
Nie prowadzi piłkę, coraz bliżej pole karne, wspaniały dribbling, wpada na pole karne, dośrodkowanie, ależ popisowa akcja!